To jestem ja na losowym koncie na moim serwerze craftcube kropka p l. No dobra, ale czy na pewno jest to zwykłe konto? No właśnie. Ponieważ wcześniej dodałem sobie ukryte permisje, przez co będę miał sekretnego admina, a żadna osoba nie będzie miała o tym zielonego pojęcia. W dzisiejszym odcinku zamierzam totalnie się nie ograniczać, przez co moja administracja na pewno będzie mega zdziwiona i zastanawiała się, o co tu w ogóle chodzi. To jest serwer na Aternosie, z którego każdy się śmieje. Ilość T P S-ów jest mniejsza niż średni wiek widza Paliona, a gdy wgrasz na niego jakiś plugin, to jest ryzyko wybuchu nuklearnego. Natomiast na cloudly kropka g g serwer zakupisz już od siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Możesz wybrać serwer w polskiej lub europejskiej lokalizacji. Oraz są tam gotowe paczki modów, które instalujesz jednym kliknięciem. Dodatkowo nie ma żadnego limitu pluginów ani slotów. A na naszym Discordzie dostępny jest kod na minus dziesięć procent zniżki na wszystkie usługi.
Eee, ale Aternos jest za darmo.
Ja pierd... Dobra, moi drodzy, jestem właśnie na moim serwerze craftcube kropka p l. Wbijajcie wszyscy, będzie super, zostawcie w ogóle lajka, zasubskrybujcie ten kanał i napiszcie w komentarzu swój nick, to rozdam wam sto złotych do ładowania właśnie na tym serwerze, więc chyba warto to zrobić. Moi drodzy, jak widzicie, kliknę tabulator, nie mam żadnego admina. Wejdźmy na tryb R F S M P. No i jak widzicie, no jestem sobie na serwerze, również nie mam żadnego admina i okej, już mamy problem. No właśnie, ponieważ po wciśnięciu tabulatora zobaczyłem, że jest dwóch adminów na serwerze, przez co z góry będę miał o wiele bardziej przerąbane. Jednak na razie się tym nie martwiłem. Dobra, jest dwóch adminów, spoko, niech oni sobie będą, ale moi drodzy, ja w tym momencie wpisuję G M jeden, jak widzicie mam game moda, mam dosłownie wszystko. Na tym trybie trochę bardziej będę raczej uważał, no bo skoro są admini, a ktoś mnie zgłosi, to, to już będzie lipa. Więc zwyczajnie weźmy sobie po prostu kit szefa, albo nie, dobra, mamy lepszy pomysł. Przecież skoro ja mam game moda, mogę sobie wziąć tak, zestaw klucze, G M jeden, wziąć sobie tą skrzynię, już do skrzyni bogów. Dobra, nikt nie mam nadzieję mnie tutaj nie zobaczy, cyk. I otworzyć, moi drodzy, najlepsze itemy. Dodajmy sobie, też załóżmy, no nie wiem, ze sto tysięcy i wejdźmy w rynek. Tutaj jest coś takiego jak wojskowy odłamek, tylko to jest fake jakiś. Okej, wojskowy odłamek, kupmy go. Skopiujmy sobie od razu w sumie to. Dobra, cyk. Dobra, mamy dwa klucze do wojskowej klu-, no w sumie to już mamy stack, nieważne. Okej, bo to się też przyda tutaj, to jest ta skrzynia eventowa i generalnie to też są fajne itemy i chyba głównie ją w sumie powinniśmy otwierać, bo w sumie tutaj nie ma nic takiego ciekawego, a w tej wojskowej w sumie bardziej się to będzie opłacało, więc okej, wejdźmy sobie, otwórzmy tą wojskową. Wojskowy kill of dziesięć, okej. Dobra, pozwólcie, że sobie otworzę to od razu tak, bez żadnej lipy. Dobra, mamy seta, super. Fajnie było zdobyć ten kurde item, który, moi drodzy, krem do rąk. To jest, moi drodzy, mega O P item, bo masz cały czas siłkę dwójkę. Wciąż nie drobię nawet całego seta. Ty, co jest? Ja mam jakiegoś niefarta. Mamy wojskową tarczę, czyli czterdzieści procent szansy na odbicie ataku wroga. To jest dosyć ciekawe. Ej, dobra, stary, ja mam takiego pecha. No nie chce mi to dropnąć, no nie wiem, nie wiem. No dobra, ale mniejsza z tym. Dodamy sobie po prostu zwyczajnie może efekt. Efekt, give, patrol, official, strange, infinite i dajmy, moi drodzy, nie wiem, Strength osiem? Mogę coś takiego sobie zrobić? Czy w tym momencie mam Strength osiem? Mam Strength osiem. W sumie to dziewięć, sorry. Aktualnie mam wszystko, czego potrzebuję, więc możemy, moi drodzy, wyruszać na polowanie graczy. Jednak musicie pamiętać o tym, że cały czas byli admini na serwerze, więc musiałem i tak bardzo się ograniczać. Jestem za tym, żebyśmy w ogóle stworzyli swoje, swoje królestwo. Byle gdzie, dosłownie byle gdzie. K create, Sigma. Proszę bardzo. A, istnieje już takie królestwo, super. Dobra, cheat też istnieje, haksy. A dobra, niech będzie, wyrąbane, agresywne. Mamy, moi drodzy, swoje królestwo, więc bardzo fajnie. Płaćmy tutaj od razu może jakieś punkty, żeby móc podbijać po prostu zwyczajnie państwa.
No i git. O, tu jest jakieś królestwo, K-wojna. Czy mogę tutaj zaatakować? Nie, ponieważ jest to państwo pokojowe. Jednak jesteśmy aktualnie na trybie R F S M P, więc wystarczyło wejść na stronę serwera, do której oczywiście każdy ma dostęp, i znaleźć swój pierwszy cel. Dobra, moi drodzy, ja jestem w tym miejscu, a niedaleko mnie jest majster Maciuś. Nie wiem, co on tu robi, no ale okej, spróbujemy do niego, widzowie, się jakoś dostać. I tu mnie oświeciło. Przecież miałem wszystkie permisje, więc w każdym momencie mogłem się po prostu tepnąć. Ej, dobra, włączam G M trzy. Jaki mam nick? Maciek? Maciuś? Coś takiego? Majster Maciuś. Dobra, on mnie w tym momencie nie widzi. Boże, to jest Steve'ek bez itemów. Dobra, widzowie, włączam G M zero. Dobra, aż mi go... Ja pierdzielę, zapomniałem, że ja mam Strange'a. Zapomniałem, że mam Strange'a i on go na hita. Przepraszam cię, majster. Majster Maciuś. Dobra, tepam go do siebie. Ja pierdzielę, on... to już jest pierwsza osoba, która mnie sprzeda. Mnie tu nie było, mnie tu nie było, ja uciekam. Włączam Vanisha i mnie... Nie, ja założę, że tego nie było, okej? Okej, tu są następne ziomeczki. Dobra, próbuję się tu tepnąć. Pikachu, okej, mają tutaj... Okej, oni tutaj mają swoje królestwo. Dobra, jestem za tym... Okej, wyłączam Vanisha i żeby ich tutaj podbić. Nie wiem, czy mi się to uda. K-wojna. Ten teren nie jest zajęty, ale tutaj... No chyba ten chunk już jest ich raczej. I tak, mamy wojnę, widzowie, mamy wojnę. W tym momencie rozpocząłem wojnę. I okej, mamy mistrza. Dobra, podbiłem. To jest mo moje już królestwo. O kurde, ile ja mu serc biję, co jest? Stary, przecież ja go zabiję zaraz. Dobra, ja, ja jestem za tym, żeby go zostawić. To jest, widzowie, w tym momencie nasze królestwo. Podbiliśmy je. No to jest jakiś typ w ogóle. Siema, stary. Ej, ej. Ej, dobra, ja go z łapki, z łapki. Z łapki, bo zbiłem totem. O kurde, dobra, ej, patrzcie to, oni tutaj są wszyscy. No dawajcie, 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 no zapraszam. Widzowie, jak najbardziej podbijam tutaj cały ten teren i go całego zajmuję. Chodzi o to, że, że, że jestem ciekawy po prostu reakcji adminów, czy oni mnie gdzieś zgłoszą, czy nie. No patrzcie to, no ich jest, ich jest dwóch, ale oni się mnie boją zwyczajnie. No niestety, ej, ej, niestety to jest moje, stary. Dobra, widzowie, uderzę go, okej, totem upadł, let's go, temu, teraz temu. Dobra, zbijmy mu totem, żeby on po prostu się wystraszył bardzo. Dobra, let's go. Okej, no oni raczej mi nie chcą zgłosić, bardzo fajnie. <gasps> Ja pierdzielę, jest typek, wbija się we mnie jakiś ziombel. I totem, i po totemie, i rzuca perłę, dobra, nie chcę go zabijać, ale okej. Dobra, on chce się dalej bić ze mną. Dobra, jaki on ma nick? Gravity. Efekt, give, lewitacja. Dajmy, widzowie, na sześćdziesiąt sekund, trzy. Nie, nie wiem, okej, dobra, on lewituje. Dałem mu efekt lewitacji. Dobra, widzowie, on sobie chyba gdzieś daleko poleci. Żegnaj, stary. <laughs> No głupio wyszło, nie? Widzowie, lewitacja na sześćdziesiąt sekund. Myślę, że może być ciekawie, czy mnie zgłosi do admina, zobaczymy. Niestety trochę zaczęło mnie ponosić i wiedziałem, że będę musiał się zaraz ewakuować z tego trybu. Kto stoi T P A? Dobra, robię ostatnią rzecz. Zobaczymy, co ten ziomek robi. Pewnie to jest jakiś oszust. Dobrze by było sobie wziąć jakieś totemy. Weźmy chociaż dziesięć totemów. Ej, w sumie mam lepszy pomysł. Weźmy sześćdziesiąt cztery totemy. Wrzućmy je sobie tutaj, cyk, i mamy sześćdziesiąt cztery totemy. I proszę bardzo, tu już jest oszust. Panowie, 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 co wy tutaj próbujecie? Jeden totem leży. No, no stary, ogarnij się, przestań mnie bić, bo to się źle skończy dla ciebie. On chyba nie wie. Dobra.
Szybko, następny hit. Dobra, daję mu widzowie lewitację. No bo wiem, G M trzy i dam mu G M trzy. A nie mogę, nie mogę, nie mogę dać mu G M trzy. Efekt. Lewitacja trzydzieści sekund. Widzowie, nie wiem, gdzie on jest. Szybko się spróbuję do niego tepnąć i okej, on sobie już tutaj lata z tego co widzę. No niestety, bratku. Będziesz niestety musiał mnie zgłosić, a ja będę musiał stąd zawijać jak najszybciej, żeby nikt nie miał na mnie żadnego dowodu. Postanowiłem, że zmienię tryb na tryb Genkesh i zrobię tam naprawdę niezły dym. Dobra, widzowie, wchodzę na tryb Genkesh. Plan jest, widzowie, taki, żeby zostać najbogatszą osobą na tym trybie. Jeżeli wpiszę sobie topka hajsu, to z tego co widzę, to bym musiał pobić, no, pięćset czterdzieści cztery złote. No jest to na luzie do zrobienia. A więc zwyczajnie, na początku stworzyłem swoją wyspę. Dobra, mamy swoją wyspę, no i plan jest taki, że przydałoby nam się generator. Widzowie, generatory, galaktyczny generator, to jest generator, który bardzo, bardzo potrzebujemy, jednak go możemy zdobyć tylko w skrzyniach, więc trzeba go dropnąć. Myślę, że to nie będzie jakiś duży problem, no ale okej. Poszedłem na farmę, następnie kupiłem swoją pierwszą motykę. Dobra, wpisujemy autosell. No nic, a wyłączmy G M, bo to w sumie ten G M tylko nam teraz aktualnie utrudnia. Potrzebujemy zgarnąć odłamek. Jeżeli będziemy mieli odłamek, to sobie go zwyczajnie później skopiujemy. Zaczniemy otwierać skrzynki, z których lecą najlepsze itemy, gdzie, gdzie może jakąś motykę uda mi się zdobyć, jakąś koronę, może bogactwa, coś ten teges, więc to, to jest teraz bardzo ważne. Po chwili udało mi się dropnąć galaktyczny odłamek. Dobra, mam, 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 mam. Szybko to w sumie dropnąłem, więc zajebiście. Skopiujmy go sobie zwyczajnie, odłamki, cyk i mamy, widzowie, galaktyczny klucz do odłamku. Tutaj nie ma na razie żadnego admina, więc tutaj możemy robić praktycznie co chcemy. Dobra, otwórzmy na początku pierwszy, widzowie. Jestem ciekawy, co dostanę. Epicki klucz, no dla X D. Dobra, trzydzieści dwa klucze, widzowie, uwaga, co dostałem. Dostałem motykę, więc to akurat bardzo fajnie, ale no okej, załóżmy, że jest git. Trochę generatorów, generator magmy, czyli jeden z najlepszych generatorów, przedostatni dokładnie, ale wciąż to nie jest, kurde, galaktyczny generator, no. Ej, otworzyłem i widzowie, korona bogactwa, zajebiście, mamy już drugi mega rare item. Jednak wciąż nie mam generatora. Koronę to sobie od razu już założę. Czemu nie? Niech zwiększa mi drop. Dobra, Boże, udało mi się dropnąć nawet dwa, widzowie, galaktyczne generatory. Zarąbiście. Pójdźmy, widzowie, na wyspę. No i zwyczajnie musimy ich trochę tutaj nastawiać. No i problem jest taki, że widzowie, mam cały czas limit generatorów. Trzeba to, widzowie, jak najszybciej zwiększyć. No, z jednej sprzedaży, widzowie, kilka itemów mam już dwa miliony, w ogóle to jest porąbane. Można to zwiększyć, widzowie, za kasę na początku, więc to na pewno nam dużo ułatwi. Dobra, druga tura, pięć milionów. Boże, jaki ten generator jest O P, to jest aż chore. Dobra, ulepszyłem sobie do dwudziestu ośmiu generatorów, to jest naprawdę mega dobra liczba. A pamiętajmy o tym, że ten generator właśnie robi również prawdziwą kasę, na której nam najbardziej zależy. No i to teraz mamy mały problem, ponieważ trzeba sk- ze skrzyni jakiejś dropnąć, widzowie, taki bon na slot na generatory i to leci, no generalnie jest prawie z każdej skrzynki. Niestety z legendarnej nie leci, ale z generatorowej leci, więc git. Możliwe, że dropnę to od razu nawet i niestety mi się nie udało. Zobaczmy na rynku, czy ktoś w ogóle coś takiego sprzedaje. Wydaje mi się, że tak. Okej, tutaj mamy kilka slotów na ten generator. Dobra, kupmy jeden, tylko że mnie nie stać nawet. Ja pierdzielę, nie mam w ogóle pieniędzy. No dobra, ale sprzedajemy teraz wszystko osiemnaście milionów, git. Mega drogie te sloty na generatory, ja pierdzielę, w ogóle mnie na to nie stać. czterysta milionów, skąd ja mam tyle pieniędzy wziąć? Dobra, już wiem skąd. Przecież wystarczy to sobie skopiować, ja jestem debilem. Sell all, pięćset milionów, tak o, w sekundę. Skopiujmy sobie jeszcze tego więcej, sell all, jeden miliard, dobra, co ja kopię, odwalam w ogóle, nie? Jak to mnie nie stać, jak mnie stać? Proszę bardzo, cyk. A, Jednak mnie nie stać. To jest, ile to kosztuje wciąż? O, i mamy, dobra, let's go. Już ja pierdzielę, ile to jest pierdzielenia z tym. Dobra, dodajmy sobie te wszystkie sloty na generatory, cyk. I uwaga, będziemy mieli ich sto. Zajebiście. No teraz to tak naprawdę tutaj będzie farma zwykłej kasy, nie? Tak przynajmniej na to liczę. Dobra, wszystkie generatory już postawiłem. Wiem, że one zostały mocno znerfione, ale trzeba je zbufować na pewno. No i po prostu trzeba zwyczajnie poczekać, co tu się wydarzy. W międzyczasie kupiłem rafinerię oraz poszedłem na tartak, żeby zdobyć do niej paliwo. Dobra, jesteśmy na tartaku. Czy ja mam jakąś siekierę? Mam siekierę, bardzo super. A, nie mam piątego poziomu. No tak, przecież ja piątego poziomu nawet nie mam. Ja pierdzielę, co za przerąbana rzecz. Dobra, na ten po piąty poziom raczej szybko wbijemy. Dobra, już mam czwarty i uwaga, piąty, dobra. Przyda mi się trochę tego drewna właśnie, żeby te paliwo cały czas to wszystko zasilało. Kupmy sobie pracę offline. W zasadzie tyle, co potrzebujemy. Dobra, cyk, jest widzowie paliwo, jest wszystko. Możemy tak naprawdę już stąd iść, bo tutaj będzie nam kasa się zwyczajnie sama już generowała. A więc udałem się na dungeony, żeby zacząć otwierać prezenty. A w nich, jak wiecie, jest coś takiego jak zdrapka. Patrzcie to, widzowie, jest tutaj zdrapka. Tutaj będziemy mogli z tego zarabiać tyle kasy, że jakbyśmy w sumie to skopiowali. Od razu mogłem to w sumie zrobić, bo to chyba nawet najlepsze by było. Dobra, weźmy sobie jakiś miecz. Dajmy sobie na niego sobie po prostu Enchant Sharpness sto. Nie wiem, czy dało, dało. I git, mamy widzowie tak naprawdę to moby na hita. Dobra, lecę tutaj szybko, cyk, cyk, cyk. Proszę, wydrop mi jakiś odłamek. Potrzebuję tylko jeden. Już będę miał nieskończoność. Dobra, zarąbiście, mamy już jeden odłamek. Potrzebujemy takich, widzowie, no całkiem dużo. Drugi poziom, let's go, lecimy tu. Od razu sobie oczywiście skopiujmy. Dobra, od razu, za pierwszym razem, co jest? Dobra, poziom drugi i od razu, widzowie, poziom trzeci. Dobra, dawaj, też za pierwszym razem. Za pierwszym razem znowu, ja pierdzielę, jaki fart w ogóle. No i teraz, widzowie, tak naprawdę się zacznie zabawa. Ponieważ tak, piekielne prezenty, tworzymy pierwszy klucz. Następnie potrzebuję ten i potrzebuję ten i no i w sumie to tyle. <laughs> Odłamki sobie schowajmy. Mamy, widzowie, oczywiście piekielny klucz poziomu trzeciego. Dobra, pytanie, co mi da? I nie dało mi za dużo fajnych itemów, no niestety, jakiś niefart. Dobra, próbujemy jeszcze raz, nam najbardziej zależy na zdrapce. Zdrapka poziomu dziesiątego, mamy ją, mamy ją. Ja pierdzielę, dobra, widzowie, pokazać wam, jak zostać bogaczem? Proszę bardzo, kopiuję w tym... Aj, nie mogę skopiować jej, co jest? Dobra, skopiowałem jednak. <laughs> Widzowie, to będzie w tym momencie mega sus, co zrobię, ale lecę z tym, bo to się każdemu wyświetla. Złotówka. Ja pierdzielę, nie, dobra, to jest przerąbane. To jest przerąbane, ale to robię. Dobra, widzowie, spamię tym, to zaraz będzie ban, nie? Zaraz będzie ban, to już jest pewne. Widzowie, zaraz będzie ban. Dobra, uwaga, uwaga, trzysta złotych, dawaj, dawaj, więcej. Muszę mieć sześćset, sześćset złotych, jak to napierdzielę, dobra, oni mnie zar zarąbią ci gracze, nie? Widzowie, mamy sześćset złotych, sześćset złotych, widzowie, na serwerze, let's go. Dobra, lecę do siedmiuset. Dobra, siedemset złotych, cicho, już, już nic nie robimy. Topka hajsu, widzowie, jestem pierwszy, także zarąbiście. Jednak przez to, co zrobiłem, miałem naprawdę przerąbane, ponieważ byłem przekonany, że ktoś w końcu mnie zgłosi. Ostatnim trybem, na który postanowiłem dołączyć, to były Bedwarsy. I to, co tam się wydarzyło, naprawdę rozwaliło mi głowę. Więc już w tym momencie zasubskrybujcie kanał i zostawcie lajka oraz zobaczcie ten film do końca. Dobra, widzowie, wchodzę na arenę solo. No, myślę, że tutaj możemy też sobie trochę pocheatować. Ej, ja pierdzielę, no nie wierzę! Akurat nie wierzę. Na jeden versus jeden akurat wbił junior moderator, czajcie to? Dobra, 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 tu już jest ban, tu już jest ban. Aha, ty. Tylko jest mały problem, bo ja tutaj nie mam permisji. A no dobra, to chyba zagram po prostu zwykłą arenkę, nie? Ty, zapomniałem, że tu nie mam rangi żadnej, ani permisji. Ja pierdzielę, ale głupio. Chociaż w sumie no powinienem mieć, a nie, no nie mam. Kurde, no przerąbane, że ja akurat permisji tutaj nie mam. Zapomniałem po prostu sobie dodać. No ale to i tak mocne, że na junior moderatorkę gramy, no. Dobra, jest tam. Dobra, spróbuję się tam dostać, widzowie. Dobra, T N T jump, let's go, dawaj. Leć! Dobra, zarąbiściamy to. Cyk. <laughs> Ja pierdzielę, jeszcze jak ją rozwaliłem. No aż mi żal, aż mi żal. Dobra, rozwalam teraz łóżko. Mogłem ją normalnie na hita rozwalić. Chłopie, cheatów nie potrzebuję. No i co? Tak ją rozwaliłem, nie, że ona chyba już jej psycha siadło. Patron, masz bana za cheaty. Jakie cheaty? Co jest? Zgłoszenie było na ciebie. No nie wierzę, co? Jakie? Nie, no jednak, ej, to ci, to ci, to, to typy z Genkesha mnie zgłosili, albo z Erfa w sumie. Podobno miałeś G M. Nie, no nie wierzę, to, czy to jest jakiś żart? Akurat na arenie Bedwars, gdzie nie cheatowałem, nie? Dobra, ja ją zwyczajnie zabijam. <laughs> Chociaż tyle z tego mam dobrego wszystkiego. Ty, ale nie napisałem mi, że mam wejść na, na Discorda ani nic, a bana też nie mam. A, no i wykrakałem. Jest ban. Do wyjaśnienia. Widzowie, to było na tyle z tego odcinka. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał. Administracja zdała test. Pozdrawiam.